Witam serdecznie na ostatniej premierce stycznia. Zdrapka 10 razy kasa. Jest to, z tego co kojarzę, chyba trzecie wznowienie. Trzecia edycja raczej, a wznowienie drugie. Prezentuje się tak. Pamiętam, że poprzednia była cała niebieska. Tam trafiłam mnożnik 5 razy. 5 razy i było 10 zł, czyli 50 zł. I było to wygrana dla Ewy, Ewuni, pamiętam, pozdrawiam serdecznie. I mam 8 sztuk, czyli wkład 40 zł. Mam 4 z początku paczki i 4 z końca paczki. Tutaj szukamy wygrywających liczb i tego właśnie mnożnika 5 razy lub 10 razy. Znaleźć ten mnożnik to byłoby fajnie. Tabela wygranych wygląda w ten sposób. I co tu dużo mówić. Szukamy, drapiemy. Początek paczki najpierw, a potem koniec. Zobaczymy. Dzisiaj znowu sobie wybrałam, żeby mi tak pani podała. Ostatnio jak sama wybierałam na premiery, to się sprawdziło dosyć fajnie. Ciekawe, czy dzisiaj miałam dobre przeczucie. Chociaż te zdrapki za 5 zł to tak nie bardzo mnie lubią. Dobra, jedynka. Jedynka pierwsza zaczyna i będę szukać 15, 29, 27 i 23. Lub też tego mnożnika. A ja mam 16, 30, 20, 18, 28, 26. No zdrapka naprawdę bardzo obokowa. 24, 21 i 11. Oglądałam premierę u Michała, u Make-upa. To rzeczywiście zdrapka pełna boków. Chyba jeszcze z takich zdrapek nie było jak ta. Teraz numer 2. I tutaj szukam 13, 14, 28 i 30. Oczywiście Michała pozdrawiam. Jedyna, którą rano zdążyłam obejrzeć, a reszta będę teraz po południu oglądała, będę nadrabiała oczywiście.
Wszystkich 21, 24 i 12. Druga pusta. Na początku chciałam wziąć 10 sztuk, bo tak jak nazwa 10 razy, no to chciałam wziąć też 10 razy zdrapka, ale jak obejrzałam właśnie ten odcinek, to stwierdziłam, że wezmę 8. Nie rzucę się aż na 10. 19, 24, 22 i 27. A ja mam 28, no oczywiście. 18 i 23, 13, 16, 21, 17 i 29. 10 razy obok ona powinna się nazywać, ta zdrapka. I numer 4, czyli czwarta po kolei. I tutaj wygrywa 30, 31, 13 i 19. Wszystkim, którzy dzisiaj drapią, życzę powodzenia. Bo z tego, co widzę, tutaj trafić w tej zdrapce cokolwiek to jest cud. 17, 15, 13. No proszę, zdarzył się cud, trafiłam 13 i 13. 26, 22 i 18. Pod trzynastką piąteczka, kontrolna D. 3 razy D. Jest piątka pierwsza. No to teraz koniec paczki. Numer 47. I tutaj szukam też trzynastkę. 13, 21, 20 i 11. A mam 16, 14, 15, 24 i 23, 29. Jest jedenastka, proszę bardzo. 19, 17 i 12. Pod jedenastką jest piątka, bo mi się tu odkryło już D. No, dwie wygrane. Szok. Kolejna z numerem 48. I tutaj wygrywa 27, 23, 21 i 14. Dajcie ten mnożnik. A ja mam 22, 17, 13, 26 i 28.
15, 30, 18, 20 i 11. No tutaj się nic nie trafiło. Kolejna to numer 49, 16, 14, 31 i 23. A ja mam 11, 18, 13, 17 i 12, 30. Powiedzcie sami, czy ta edycja nie jest obokowa? Naprawdę nie mogli wymyślić innych cyfr, tylko takie obok. To najbardziej <laughs> denerwuje. I ostatnia, 50. Ostatnia na dziś i ostatnia z paczki. Czy tu ukryli mnożnik? 31, 13, 28 i 20. No oczywiście obokiem zaczynam. 21, 12, kolejny, 14 z drugiej strony, 16, 24, 23, 27, 30, 15 i 29, kolejny bok. Nie, mi się ta zdrapka nie podoba. Poprzednia edycja też nie była za bardzo szczęśliwa. Dobrze, że wzięłam tylko 8. 6 jest pustych. Wygrały dwie z numerem 47 i 4, dając po zwrocie, czyli z 40 zł mam 10. Może do miksu jeszcze sobie wezmę. Dobrze by było upolować jeszcze z tej paczki właśnie premierowej. Jeśli by było, to może jakąś sztukę albo dwie wezmę na dogrywkę. A tak ogólnie to jakiegoś szału ta zdrapka nie zrobiła. Zresztą, tak jak mówiłam, poprzednie edycje również nie były jakoś bardzo szczęśliwe. Ja Wam wszystkim życzę dużo szczęścia. Wygrywajcie, wydrapujcie nie boki, a te mnożniki. Dziękuję pięknie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!